Znowu mnie poniosło w pola. <laughs> Znowu chodziłam po łąkach, które już właściwie nie są łąkami. Ale mam jeszcze kilka gałęzi zdobycznych, kilka jeszcze kwiatków, z których chciałabym utworzyć, kochani, obraz na ścianie. Żywy obraz. Jak to będzie wyglądało? Postaram się pokazać. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Zaplanowałam z tych roślin, tam dalej mam troszeczkę ich więcej, to są zioła pozbierane właśnie z naszych, oj, tu mój pomocnik pomaga <laughs> tutaj i opowiada, proszę. Tu są zioła, które chciałabym włożyć w tę ramę, czyli stworzyć obraz z polnych kwiatów, z polnych ziół. Jak się za to zabrać, już pokazuję. Ale na pewno, żeby móc umieścić te zioła, potrzebna jest zrobiona taka, taka kratka. Jeszcze w tej chwili ona jest nieskończona, to wygląda jak taka czapeczka z takich drutów. Akurat ten jest twardy, ale może być mocniejszy. I to będzie umieszczone w rogu tej ramy. I w tą, jeżeli to już się skończy tą czapeczkę, to tak kolokwialnie mówię czapeczkę, to będzie można w te kratki tutaj, w te wolne, w te dziurki, tu może pokażę, jak mi się uda, wkładać właśnie rośliny i ona przytrzyma każdą, każdą roślinę, każdą gałązkę. Także za chwilę to skończę i będziemy robili obraz ścienny. Stoimy w miejscu przy ścianie, gdzie będę tworzyła swój żywy obraz. Obraz ze, z roślin, które, przy, które zerwałam przy rowach na łące. Spróbuję go zamknąć w ramie, ale nie zupełnie, lekko, żeby wychodziło poza ramę. Tu jest już ta tak zwana siatka, czapeczka, którą ja wcześniej pokazywałam, jak się je robi, z, z takimi oczkami, po to, żeby można było włożyć, tak jak tutaj włożyłam, takie gałązki. Ona jest przyczepiona do ramy takimi trytkami. Gałązki są takie po to, żeby, no chciałam mieć z gałązkami. O, o, to jest ta siateczka, o której mówię. Im y, więcej oczek, to czasami jest zdecydowanie lepiej.
Tutaj przyczepiałam do ramy takimi trytkami, które zginą pod roślinami. No a tu są gałązki, które wychodzą poza ramę. To on takie tło daje. Rama podkreśli ten obraz przyszły, a gałązki uświetnią go. No i zaczynamy pracę. Układanie tych gałązek zaczynamy od zewnątrz tutaj, jak najbliżej, żeby było tej siatki. I po kolei takimi pęczkami przyszykowanymi wkładamy nawłoć, wszystko to, co zostało zebrane tam gdzieś na łące. Nierównomiernie to układam, różnie, po prostu wsuwam w te dziurki. Budowanie tego obrazu <laughs> mojego żywego, jak ja nazywam, właśnie polega na takim wtykaniu. Bałagan w koło się robi, no ale niestety coś za coś. Aromat przy tym jest niesamowicie piękny. Zapach taki właśnie takiej łąki, zapach pola. No cudowne to są, działają na zmysły takie zapachy. Uwielbiam zapachy łąk. Także, a, proszę zobaczyć, jak świetnie to wszystko, to szybko idzie. Najdłużej zajmuje zrobienie tego, tej czapeczki, tego, tej siatki na te rośliny, żeby one się mogły trzymać. I teraz na pytanie, czy to się nie zakurzy, to powiem tak, zakurzy się, ale nie aż tak, żeby musiała zbierać kurz jak, jak z jakichś tam, tam mebli. Nie będzie widoczny ten kurz. Ten obraz będzie wisiał z pół roku, po prostu do wiosny. I tak chwytam, co utnę albo urwę i wsadzam. Największym takim ciekawszym akcentem według mojej oceny to żeby nabrało teraz takiego koloru, takiego, ja to zawsze nazywam wow, te czerwone papryczki. One nadają tego, ożywiają po prostu ten, ten żywy obraz. Nie pachną tak jak inne zioła, ale proszę zobaczyć, nadają obrazowi naprawdę kolorystyki większej. Ożywiają. No można to różnymi słowy ten obraz nazwać.
Powiem tak, praca moja zakończona. Tak wygląda mój żywy obraz na spotkanie z jesienią. Muszę powiedzieć, że tego typu, czyli obrazy, bukiety, obrazy niemalowane, ale żywe, bukiety w dzbanach, gliniakach, dla mnie są to też obrazy. To jest jedna z moich pasji. Kochani, to jest życie na emeryturze. Pozdrowienia od babci Ali i dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli się podobało, łapka w górę. Może coś jeszcze wykrzesam dzięki Wam. Wykrzesam coś, co może Was zainteresuje. A to jest po to, żeby, żeby pachniało w naszym domu latem. Żeby pachniało w naszym domu tą, tym aromatem. Żeby dawało, bo to dosłownie jest aromatoterapia, taki spokój, relaks. Do zobaczenia, do spotkania na łąkach.